Chciałam zadać Pani pytanie, czy presja dotycząca wyglądu wpływa na pewność siebie, co za tym idzie też na wyniki sportowe?
No niestety jest ten temat bardzo, bardzo silny, takie mam poczucie. Też problem, mam wrażenie, że jest w komunikacji na linii trener-zawodniczka chociażby odnośnie tego, jaką wagę powinna mieć zawodniczka. Oczywiście istnieje też jakiś kanon tego. Dziewczyny obserwują się nawzajem w mediach społecznościowych, nie wiedzą czasami, co za tym stoi, czy to jest genetyka, czy to jest na przykład świetnie dobrana dieta. Niestety czasami drogą na skróty, czyli na przykład niestety czymś, co prowadzi do zaburzeń odżywiania, prowadzi to niestety do, do problemów zdrowotnych, które w konsekwencji też wpływają na, na ogólne zdrowie dziewczyn. I, i myślę, że to jest taki ciężki temat, który ciągle jest troszeczkę nieporuszany i to jest właśnie między innymi też ten temat, którym będziemy chciały się zająć ze stowarzyszeniem.
Dziękuję bardzo.